To jest podcast Finanse bardzo osobiste. Gromadź oszczędności, ciesz się życiem, inwestuj i pomagaj innym. Ja się nazywam Marcin Iwuć, a ty słuchasz właśnie audycji o zdrowym i sensownym podejściu do życia i pieniędzy. Zaczynamy! Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w sto trzydziestym drugim odcinku podcastu Finanse bardzo osobiste. Mam nadzieję, że gdziekolwiek słuchasz tego odcinka, siedzisz sobie wygodnie, najlepiej z kubkiem ulubionego napoju i masz czas, żeby poważnie pomyśleć o swojej przyszłości, bo dzisiejszy temat zdecydowanie do tego zachęca. W końcu po wielu waszych prośbach wziąłem na tapetę temat I K Z E. Jeżeli masz taką możliwość, bardzo gorąco zachęcam Cię do odwiedzenia bloga, bo tam znajdziesz wpis towarzyszący temu podcastowi, a w nim szczegółowy, rozbudowany kalkulator, który pomoże Ci obliczyć opłacalność I K Z E w Twojej konkretnej sytuacji. Porównuje też oszczędzanie w I K Z E z oszczędzaniem w I K E, a także poza tymi formami. Nie odkładaj tego na później, bo wraz z końcem roku bezpowrotnie przepadnie Ci limit wpłat na I K Z E, a wraz z nim nawet dwa tysiące siedem złotych ulgi podatkowej, która być może przyda Ci się przy okazji rozliczenia tegorocznego podatku w kwietniu przyszłego roku. Ale zanim przejdziemy do odcinka, po prostu muszę przeczytać Wam <laughs> recenzję z Apple Podcast, którą niedawno zamieścił użytkownik Zanequet. Ta recenzja jest następująca. Taki ten podcast jest dobry. To tytuł recenzji, a brzmi ona tak. <laughs> Ten podcast jest taki dobry, że jakby istniał na początku lat dziewięćdziesiątych, to Wałęsa tak by zainwestował, że starczyłoby na dwieście milionów dla każdego, a dzisiaj bylibyśmy drugą Szwajcarią. Każdy, kto poważnie podchodzi do życia, powinien przesłuchać, nieważne czy zarabia dwa czy dwadzieścia tysięcy złotych. No, wy pewnie już nie pamiętacie, ale była taka obietnica wyborcza pod hasłem sto milionów dla każdego, więc tu już by było dwieście milionów, także <laughs> za adekwat dziękuję, zdecydowanie zrobiłeś mi tymi słowami dzień. Nie wiem jak z tą drugą Szwajcarią, ale bardzo, bardzo doceniam twój komentarz i jestem wam wdzięczny za te recenzje, bo dzięki nim podcast jest bardziej popularny i dociera po prostu do większej liczby osób. Życzę wam powodzenia, samych sukcesów w życiu i finansach, a teraz już bardzo serdecznie zapraszam do odcinka na temat I K Z E. Za chwilę bezpowrotnie przepadnie Ci ulga podatkowa w wysokości nawet dwa tysiące siedem złotych. Bo jeśli nie wykorzystasz swojego limitu wpłat na I K Z E w dwa tysiące dwudziestym roku, no to twój tegoroczny limit przepadnie raz na zawsze.
No i do tej pory sam nie korzystałem z I K Z E, ale postanowiłem to wreszcie zmienić. A co mnie przekonało? Bardzo konkretne liczby i wyliczenia i w dzisiejszym odcinku opowiem o I K Z E, podzielę się moimi kalkulacjami, a jako uzupełnienie do tego odcinka już w najbliższy czwartek, trzeciego grudnia na moim blogu Finanse Bardzo Osobiste znajdziecie obszerny artykuł opisujący wszelkie niuanse związane z I K Z E, no ale też rozbudowany kalkulator w Excelu pozwalający dokonać własnych obliczeń. Powiem też, kiedy I K Z E się nie opłaca, no oraz o kilku innych szczegółach. Co to jest I K Z E? No, ten skrót oznacza indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego i jest to po prostu rodzaj takiego antypodatkowego opakowania na różne produkty finansowe. Tak jak widzicie na tym slajdzie, różne produkty, w których możemy odkładać na własną emeryturę i możemy je dodatkowo zapakować sobie w I K Z E, więc jeśli chcesz odkładać na zwykłym koncie bankowym, choć to raczej jest zwykle średni pomysł, ale nawet jeśli w takiej sytuacji chcesz odkładać do emerytury na koncie bankowym, to zapakuj sobie to konto oszczędnościowe w I K Z E, będzie się bardziej opłacać. Jeżeli wolisz korzystać z funduszy inwestycyjnych, to w ramach I K Z E będzie się bardziej opłacać. A jeśli chcesz odkładać z wykorzystaniem rachunku maklerskiego, chcesz kupować sobie E T F-y lub akcje, to również zdecydowanie warto skorzystać z I K Z E. I do wyboru, do koloru, jak widzisz tutaj w tej liście, tych produktów, które można opakować sobie w I K Z E jest dużo. Możesz wybrać taki, który ci najbardziej odpowiada, ale jeśli planujesz odkładać nim na emeryturę, no to zobacz, ile skorzystasz opakowując taki produkt w I K Z E. Z I K Z E wiążą się solidne preferencje podatkowe, dzięki czemu w każdym kolejnym roku zapłacisz niższy podatek dochodowy, czyli nasz nieodzowny P I T. Jak takie I K Z E działa? No zobaczmy to tutaj na tym liczbowym przykładzie. Załóżmy, że w dwa tysiące dwudziestym roku założysz sobie I K Z E i wpłacisz na nie sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt cztery złote i czterdzieści groszy, czyli maksymalny limit wpłat, o którym za chwilę opowiem. Dzięki temu już za cztery miesiące, wypełniając swój roczny P I T, pomniejszysz o wysokość tej wpłaty dochód do opodatkowania. Odliczenie tej wpłaty dokonanej na I K Z E od dochodu będzie oznaczać niższy podatek i w zależności od stawki P I T, którą w tym roku płacisz, twoja korzyść podatkowa będzie następująca. Jeżeli płacisz P I T według stawki siedemnaście procent, jesteś w pierwszym progu podatkowym, to zaoszczędzisz dzięki temu tysiąc sześćdziesiąt sześć złotych i trzydzieści groszy na podatku. Jeżeli jesteś w drugim progu podatkowym, no to jest najlepsza sytuacja, nie tylko dlatego, że się dużo zarabia, ale również dlatego, że dzięki I K Z E zaoszczędzisz dwa tysiące siedem złotych i siedemnaście groszy na podatku. No a jeżeli ktoś tak jak ja jest przedsiębiorcą na podatku liniowym, wtedy zaoszczędzi się tysiąc sto dziewięćdziesiąt jeden złotych i siedemdziesiąt sześć groszy. Moim zdaniem To są spore kwoty, po które zdecydowanie warto się schylić, szczególnie, że w każdym kolejnym roku możemy wykorzystywać nasz limit wpłat na I K Z E i dzięki temu co roku możemy się cieszyć takimi oszczędnościami. No i w tym momencie ktoś sprytny może sobie pomyśleć tak: o, super sprawa, wpłacę dzisiaj cały limit, za cztery miesiące skorzystam z ulgi, a potem wypłacę pieniądze z I K Z E i będę ze dwa tysiące do przodu. No, nic z tego. Jeśli dokonasz zwrotu środków wpłaconych na I K Z E, to zwrócona kwota powiększy twój dochód do opodatkowania w kolejnym, w kolejnym roku i wtedy zapłacisz odpowiednio wyższy podatek. A zatem takie zabawy nie mają po prostu sensu, szczególnie, że w ich wyniku możesz na przykład wpaść w wyższy próg podatkowy, yy, więc aby faktycznie, aby fakty-, faktycznie w pełni skorzystać z ulgi podatkowej w ramach I K Z E, to trzeba spełnić konkretne warunki. Co to za warunki? No, są one bardzo proste. Pierwsza sprawa. Ponieważ I K Z E ma być zachętą do odkładania na emeryturę, no to najbardziej opłacalna jest sytuacja, w której wpłaty, wypłaty, przepraszam, dokonasz dopiero po łącznym spełnieniu takich dwóch warunków. Czyli pierwsza rzecz, środki z I K Z E wypłacasz dopiero po ukończeniu sześćdziesiątego piątego roku życia. No i druga sprawa, dokonasz wpłat na I K Z E co najmniej w pięciu dowolny, dowolnych latach kalendarzowych. I kiedy spełnisz te warunki, to wówczas wypłacając swoje pieniądze z I K Z E, zapłacisz podatek według o wiele niższej stawki, to jest zryczałtowany podatek w wysokości dziesięć procent. Dla pełnej jasności zobaczmy to sobie jeszcze na takim prostym schemacie. Weźmy sobie takiego dzisiejszego trzydziestolatka, który przez kolejnych trzydzieści pięć lat może dokonywać wpłat na I K Z E, korzystając z ulgi podatkowej. Wysokość tej ulgi wyniesie oczywiście tyle, ile suma kwot wpłaconych przez niego na I K Z E w danym roku kalendarzowym pomnożona przez płaconą przez tego człowieka stawkę P I T. Zatem co roku przed złożeniem rocznej deklaracji P I T nasz bohater wykazuje w niej, jaką kwotę wpłacił na I K Z E w poprzednim roku i odlicza sobie stosowną ulgę. Dzięki temu przez trzydzieści pięć lat w jego kieszeni może zostawać nawet ponad dwa tysiące złotych rocznie. Wtedy, kiedy znajduje się w drugim progu podatkowym. No, niestety nasze państwo nie jest aż tak hojne, żeby całkowicie zwolnić nas z podatku, więc kiedy nasz bohater dożyje sześćdziesiątego piątego roku życia i wypłaci swoje pieniądze z I K Z E, będzie musiał zapłacić od całej wypłacanej kwoty zryczałtowany podatek w wysokości dziesięć procent. Czy to się opłaca? Za chwilę pokażę Wam kilka przykładów, konkretne kwoty, ale już na pierwszy rzut oka widać, że to się musi opłacać. A dlaczego? Z prostego powodu. Zobaczcie. Wpłacamy pieniądze na I K Z E. To jest nasz kapitał. Tak? To, co wpłacamy, to jest nasz wpłacony kapitał.
I ten kapitał obniża nasz dochód, dzięki czemu przemnażamy go potem przez naszą stawkę podatkową siedemnaście procent, trzydzieści dwa procent czy dziewiętnaście procent, jeżeli jesteśmy na podatku liniowym, więc wypłacając potem ten kapitał w przyszłości, będziemy płacić od niego dziesięć procent podatku, czyli odliczamy siedemnaście, trzydzieści dwa lub dziewiętnaście, a płacimy podatek dziesięć procent. No jest to opłacalne. Druga sprawa. Będziemy inwestować te środki, więc one będą zarabiały. W normalnych sytuacjach poza I K Z E od zysku zapłacilibyśmy przy wypłacie dziewiętnaście procent podatku Belki, czyli podatku od zysków kapitałowych. A w przypadku I K Z E zapłacimy znów zryczałtowany podatek dziesięć procent, bo tutaj się nie rozróżnia, e, tego na podatek od zysków kapitałowych i podatek dochodowy. To jest po prostu zryczałtowany podatek dziesięć procent. To musi się dokładnie opłacać. No dobra, ale skoro to takie opłacalne, to dlaczego sam do tej pory nie miałem I K Z E? No cóż, powodów było kilka. Jeśli śledzicie mój cykl wpisów i filmów oznaczonych jako F F P, czyli to finansowa forteca w praktyce, to wiecie doskonale, że od lat wykorzystuję pod kurek swój limit wpłat na I K E, czyli na indywidualne konto emerytalne, no i wykorzystuję też pod kurek limit wpłat na I K E mojej żony. No a do tego, e, odłożyłem też ponad sto trzydzieści tysięcy złotych w P P E, czyli pracowniczym planie emerytalnym, które to środki niedawno też przetransferowałem na swoje I K E. No, dlatego twierdziłem, że już mi wystarczy tych emerytalnych produktów. Do tego no, jestem przedsiębiorcą na liniowym podatku, stawka mojego podatku wynosi dziewiętnaście procent, a nie trzydzieści dwa procent jak w czasach pracy na etacie, więc ta motywacja też była mniejsza. No ale przy okazji tworzenia kalkulatora na potrzeby czwartkowego artykułu na blogu zrobiłem parę wyliczeń, no i kurczę, z perspektywy czasu widzę, że to był błąd. I już dawno powinienem był jednak założyć I K Z E nie tylko dla siebie, ale również dla mojej żony. I dzisiaj nie mam już żadnych wątpliwości, że skoro mogę korzystać zarówno z I K E, jak i z I K Z E, to powinienem korzystać z obydwu. A dlaczego? No, pokażę Wam kilka konkretnych, y, obliczeń dla swojego przypadku. Mamy sobie człowieka, wiek czterdzieści trzy lata, co miesiąc wpłaca sobie jedną dwunastą rocznego limitu. Tutaj przyjąłem, przyjąłem limit z dwa tysiące dwudziestego roku, więc inwestuję do sześćdziesiątego piątego roku, <laughs> już tylko dwadzieścia dwa lata. Roczna stopa zwrotu, którą sobie założyłem w kalkulatorze, to cztery procent, no i płacę ten liniowy P I T, czyli dziewiętnaście procent przez cały ten czas. Co się dzieje? No, co roku dostaję ulgę i w kalkulatorze jest jeszcze założenie, że ta ulga, którą dostaję, wpływa do mojej kieszeni i ja tą ulgę sobie dalej inwestuję, ale inwestuję już poza I K Z E, żeby, no, czyli limit na I K Z E sobie wykorzystuję swoją sprawą, a te pieniądze, które dostanę jako, e, zwrot, to sobie reinwestuję gdzieś tam z boku już poza I K Z E. I przy takich założeniach co się okazuje?
No nawet jak wypłacę te pieniądze za pięć lat, czyli nie spełnię warunków, to zobaczcie, I K Z E wypada najlepiej, nawet w porównaniu z I K E i oczywiście w porównaniu z oszczędzaniem poza, poza I K Z E w takiej sytuacji, bo podatek jest liniowy, tu się nie zwiększy, nie wpadnę w żaden inny próg. Wypada lepiej też po dziesięciu latach. Po siedemnastu latach, kiedy będę miał sześćdziesiąt lat, będzie ciekawa sytuacja, bo wtedy spełnię warunki do wypłaty bez podatku Belki z I K E, a jeszcze nie spełnię warunków do wypłaty bez podatków, znaczy przy zryczałtowanym podatku z I K Z E, czyli tutaj lepiej wypada I K E. Natomiast potem, kiedy już będę miał lat sześćdziesiąt pięć, spełnię wszystkie warunki, znowu I K Z E wypada na najkorzystniej. No także jak widzicie, kurczę, trochę się sfrajerowałem, tak teraz sobie myślę. I muszę wam bardzo serdecznie podziękować, bo to wasze pytania między innymi skłoniły mnie do tego, żeby kurczę wreszcie przysiąść, dokładnie to policzyć i zdecydować, co z tym robić. Dobra, ale o co właściwie chodzi z tym rocznym limitem wpłat na I K Z E, który, jak wspomniałem we wstępie, może nam bezpowrotnie przepaść? No słuchajcie, ponieważ państwo nie przepada za ulgami podatkowymi, to co roku w okolicach listopada Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej podaje do wiadomości maksymalną kwotę, jaką w kolejnym roku kalendarzowym będzie można sobie wpłacić na I K Z E. No i dla przykładu dzisiaj już wiadomo, że taki limit na I K Z E w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyniesie sześć tysięcy trzysta dziesięć złotych i osiemdziesiąt groszy dla osób pracujących na etacie i na umowie zlecenia, czyli o trzydzieści osiem złotych i czterdzieści groszy więcej. Ten limit jest obliczany na podstawie prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego i jest założenie, że nigdy nie może być niższy niż w roku poprzednim. I jak widzicie na tym wykresie, kwota, jaką można sobie wpłacać na I K Z E z każdym kolejnym roku do tej pory była wyższa. Jeżeli jednak nie wykorzystamy naszego limitu w danym roku kalendarzowym, czyli na przykład nie wykorzystamy go do końca grudnia, no to niestety on przepada bezpowrotnie. No i kurde, parę takich limitów uciekło mi sprzed nosa i przyznam wam szczerze, trochę mi z tego powodu wstyd. Na szczęście, jak sam y, zawsze to powtarzam, nigdy nie jest za późno, żeby zmienić i zoptymalizować swoje działanie, dlatego w tym roku bezwzględnie otwieram I K Z E i wpłacam do niego mój cały roczny limit. Co więcej, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku osoby prowadzące działalność gospodarczą będą miały wyższy limit wpłat na I K Z E od osób pracujących na przykład na etacie i ten limit wyniesie aż dziewięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt sześć złotych i dwadzieścia groszy, a zatem produkt staje się dla mnie jeszcze bardziej atrakcyjny. A które I K Z E wybiorę? Następnych siedem dni poświęcam właśnie na analizę dostępnych na rynku produktów i na kolejnym wtorku z finansami pokażę Wam, które I K Z E wybrałem oraz dlaczego. Przy tej okazji planuję też opisać tak ze dwa, trzy inne rozwiązania, które w mojej ocenie są ciekawą propozycją I tutaj mam do Was wielką prośbę. Wiem, że bardzo wielu z Was od dawna już I K Z E posiada. Nie daliście się tak sfrajerować jak ja. Niektórzy z Was za chwilę sobie to I K Z E otworzą i pewnie macie już jakiś konkretny produkt na oku. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, któremu I K Z E powinienem się Waszym zdaniem przyjrzeć. To no, pomoże mi na pewno zaoszczędzić mnóstwo czasu i przy tej okazji e, no, po prostu będę mógł też sobie prześledzić takie produkty, które Wy preferujecie, a no, co tu dużo mówić, w naszej społeczności jest mnóstwo już osób, które wspaniale poruszają się w świecie produktów finansowych. No ale przy okazji chciałem Wam jeszcze raz bardzo gorąco podziękować za te ciągłe pytania i, i za maile w rodzaju: Marcin, ty, ty nie masz I K Z E? Dlaczego? No one mnie zmotywowały do tego, żeby wreszcie ten temat załatwić, zrobić ten kalkulator i wykorzystać też moje ulgi podatkowe z tytułu wpłat na I K Z E. Także z całego serca jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za motywację. Tak jak wspomniałem, już w najbliższy czwartek, czyli trzeciego grudnia, opublikuję na blogu obszerny artykuł o I K Z E, w którym znajdziecie też arkusz Excel, rozbudowany duży arkusz Excel, w którym znajdziecie, będziecie mogli sobie zrobić wszystkie obliczenia. W tym arkuszu można sobie porównać I K Z E do I K E. Można zobaczyć też, jakie wychodzą wartości przy oszczędzaniu poza tymi produktami. No i co tu dużo mówić, w większości przypadków najbardziej opłacalny sposób wykorzystania tych produktów polega na maksymalnym wykorzystaniu limitów wpłat na I K Z E i następnie na wpłacaniu kolejnych nadwyżek na I K E. I już na zakończenie jeszcze kilka takich krótkich informacji na temat I K Z E dla osób, które dotąd się z tym rozwiązaniem nie spotkały. Pieniądze wpłacone na I K Z E to są wasze prywatne pieniądze, które w każdej chwili możecie wypłacić. To jest wielka różnica w porównaniu z O F E, więc jakaś obawa, że państwo takie pieniądze zabierze, jest delikatnie mówiąc mocno przesadzona. Jedynym skutkiem dokonania wcześniejszego zwrotu środków wpłaconych na I K Z E jest konieczność doliczenia tego zwrotu do dochodu i zapłaty podatku. Więc po drugie, środki zgromadzone na I K Z E są dziedziczone, więc jeśli twoja ziemska wędrówka zakończy się przed sześćdziesiątym piątym rokiem życia, to takie pieniądze mogą zostać przekazane na I K Z E wskazanych przez ciebie osób uposażonych, e, lub będą im wypłacone w formie gotówki. W tym drugim przypadku trzeba będzie zapłacić ten podatek zryczałtowany w wysokości dziesięć procent. Są oczywiście też sytuacje, w których I K Z E się nie opłaci. To wynika z tego, że ono jest oparte o mechanizm odliczania podatku, pomniejszania podatku dochodowego, więc kiedy się na przykład nie opłaci. Pierwsza sprawa. Teraz jest zwolnienie, tak zwane ulga dla młodych, dla osób poniżej dwudziestego szóstego roku życia, one mogą płacić podatek P I T według stawki zero procent. No w ich przypadku korzystanie z I K Z E nie będzie opłacalne, bo nie odliczą sobie podatku. Druga sprawa. Jeżeli uzbieracie na I K Z E jakąś większą kwotę, a odliczaliście według stawki siedemnaście procent, to likwidacja tego I K Z E przed uzyskaniem sześćdziesiątego piątego roku życia może spowodować, że wpadniecie w próg podatkowy trzydzieści dwa procent. Więc odliczaliście sobie siedemnaście, a trzeba będzie zapłacić trzydzieści dwa. Kiepski biznes. Wtedy to się najprawdopodobniej nie o, <laughs> no, prawie na pewno nie będzie opłacało. Kolejny przypadek. No, jeśli jesteś na przykład przedsiębiorcą i nie wykazujesz w ogóle dochodu, tak? Masz takie przychody, jak i koszty, no więc też nie będzie z czego odliczyć. No i ten czwarty punkt właśnie, nie ma z czego odliczyć, czyli wykazujesz dochód, ale inne ulgi, też kwota twoich podatków jest na tyle niska, że nie odliczysz całej tej kwoty, którą wpłaciłeś na I K Z E, no to w takim wypadku też te sytuacje nie będą opłacalne. Ale jak widzicie, one są dość specyficzne i dotyczą tych sytuacji, w których rezygnujemy z naszego I K Z E przed spełnieniem warunków, lub też jeżeli nie dotrzymamy, lub też jeżeli płacimy podatek według stawki zero procent lub nie płacimy go wcale, bo mamy za niskie dochody. Teoretycznie jest jeszcze możliwy piąty przypadek, teraz tak sobie właśnie pomyślałem, kiedy, nie wiem, nasze państwo drastycznie w przyszłości podniesie stawki dochodowe, a ty będziesz chciał dokonać znów zwrotu przed terminem. No i wtedy może się okazać, że odliczaj sobie trzydzieści dwa procent, a tu nagle jesteś w progu pięćdziesiąt procent podatku i będziesz musiał od zwróconych pieniędzy płacić pięćdziesiąt procent. Więc myślę, taka najważniejsza, generalna, podstawowa zasada. Wpłacając środki na I K Z E, warto mieć z tyłu głowy prostą, prostą rzecz. To są pieniądze na przyszłość, na emeryturę. Nie ruszamy ich do sześćdziesiątego piątego roku życia i koniec. W takiej sytuacji to jest naprawdę fajny produkt, fajne rozwiązanie. Słuchajcie, mam jeszcze dla Was taką, taką oto wiadomość. E, był u mnie Mikołaj, no i podpowiedział, że szykuje się w dniach szóstego do dziesiątego grudnia niespodziankę. To będą dni darmowej dostawy. Wiecie, mówiąc to, strzelam sobie w kolano, bo to oznacza, że te osoby, które to właśnie słyszą i być może już chciały kupić książkę, właśnie się powstrzymają, ale tak, najbardziej będzie się opłacało kupować w dniach szóstego do dziesiątego grudnia. To będą dni darmowej dostawy u mnie. Sprzedało się już prawie dwadzieścia pięć tysięcy książek. Pierwszy nakład to było trzydzieści tysięcy, więc nie wiem, kiedy on się wyczerpie, ale będzie, będzie taki czas, żeby kupić. Więc to jest informacja, z którą z wami jako pierwszymi się dzielę, ponieważ jesteście ze mną co tydzień na wtorku z finansami. Jeśli myślicie o tym, żeby sprawić komuś prezent, książeczkę można pięknie zawinąć też na prezent, to między szóstym a dziesiątym grudnia będzie ku temu świetna okazja. Najbliższy czwartek zapraszam na blog, tam będzie ta rozkmina na temat I K Z E z wszystkimi szczegółami, różnymi tam, wiecie, niuansami, no i przede wszystkim kalkulator, który będzie można sobie wszystko policzyć. Tak, za tydzień ósmego widzimy się na wtorku. Ja do tego czasu dłubię, dłubię, dłubię tutaj oczywiście z wielką pomocą mojej kochanej żony. Może za tydzień się zgodzi, jak ją poprosicie, żeby się pokazać. I wtedy, i wtedy powiem wam, które I K Z E wybrałem i dlaczego.
A potem już na kolejny wtorek i na kolejne publikacje mam dla Was parę niespodzianek, ale o tym za tydzień. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.